Szukasz szybkiego i prostego w wykonaniu pomysłu na wakacyjny manicure? Świetnie się składa, bo dzisiaj pokażę Wam moją propozycję na właśnie tego typu zdobienie z wykorzystaniem paint gelu oraz pyłku. Cześć, tu Aniela. Witam w kolejnym filmie na kanale NGNails. Na tipsa nałożyłam wcześniej dwie cienkie warstwy koloru Super Duper. Następnie kolorem Miss America wykonuję cieniowanie. Nakładam ciemniejszy róż na wysokość około połowy paznokcia. Za pomocą gąbeczki cieniuję kolor, tworząc ombre. Nie zapomnijcie o czyszczeniu gąbeczki. Wspominałam o tym w filmiku o 5 trikach, do którego link znajdziecie w opisie. Utwardzam produkt, a następnie ponownie nakładam ciemniejszy róż, tym razem na samą końcówkę tipsa. Ponownie cieniuję kolor za pomocą gąbeczki. Całość utwardzam w lampie. Na wykonanym ombre za pomocą czarnego paint gelu oraz pędzelków numer 006 i 007 tworzę wzór. Zaczynam od namalowania dwóch długich linii za pomocą dłuższego pędzelka o numerze 007. Następnie krótszym pędzelkiem numer 006 maluję gałęzie palmy. Na koniec tym samym pędzelkiem delikatnie dodaję liście na gałęziach. Wzór utwardzam. Całość zabezpieczam topem Tip Top. Na drugim tipsie ponownie wykonuję ombre, używając tych samych kolorów. Po utwardzeniu drugiej warstwy ciemniejszego różu, całego tipsa pokrywam topem Tip Top. Następnie nieutwardzoną warstwę topu posypuję pyłkiem Pixel Effect w odcieniu Kopciuszek. Utwardzam całość w lampie. Wykonane wzory zestawiłam z tipsami pomalowanymi kolorami Super Duper oraz Miss America. I jak Wam się podoba moja propozycja na proste letnie zdobienie? Jeśli podobał Wam się filmik, koniecznie dajcie mi o tym znać w komentarzu. Dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia w następnym tutorialu.